Jakbyś tutaj admin był. No chodź.
Jedź, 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 jedź. Cofnij, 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 cofnij.
Jak kurwa, może sobie do kina pójdę?
Podjedź, podjedź, podjedź.
Oj, lecimy na lotnisko.
Jego.
Melon każdego będzie zatrzymywał.
To widzisz, słabe,
Eee!
Kurwa, muszę nick zmienić.
GRZ straciło smak.
Mam jakieś pedalski.
Czemu to wszystko mnie wywija?
Zielony Kurek pyta się, czy puszczę Krecika.
Ej, czemu on ma L2, kurwa?
Nie puszczę, to na pewno nie umie.
Jebany, bezrobotny chuj.
<laughs> O kurwa.
Pisze kaliber
No
<laughs> Sorry.
dawaj, dobra, to po tej nutce puszczę.
ej, kurwa, mnie dusisz.
To nie jest policjant?
Igor pisze, ja zacząłem godzinę temu i mam 550 kilo, no to nieźle, już jest 5,5 tysiąca.
No właśnie jest. PJ? Co to jest PJ?
Polecam Dr. Dre, What's the Difference? Też uwielbiam Eminema, a to klasyk.
Co to jest PJ?
No, może kiedyś będę miał, to puszczę, teraz nie mam, to nie puszczę.
Dobre pytanie.
Poddymiony.
Co ty kurwa robisz?
<laughs> Uciekamy.
<laughs> Dawaj, Melon.
Kalibrze, czyli za dwie nutki. Ta się skończy, następna twoja będzie.
No chodź. No kurno, ten siada.
No, ej, się wkurwili tu. Przyszedł jakiś brudny.
No.
Co się dzieje?
Oczywiście pozdrawiam
Nie wiem, Boeger.
Jedziesz.
702, przysyłajcie.
No.
A auto mi zniknęło.
<laughs>
Nie.
Ja gram. No. Z Wojtkiem kuzynem. A co się... Ej, co się stało? Pomocy! Pomocy! Pomocy!
Ochom gra? Już tą pierdoloną.
No nawet nie pamiętam.
Jak ona miała?
No właśnie nie pamiętam. No dzięki, Melon. Dzięki, kurwa, wleciałem w kurierkę.
O kurwa, co się dzieje?
Ja tu zagnębię, kurwa, Glocka.
Nie.
Dobra, jak nie można tak, to lecimy tak, kurwa, szagą.
No właśnie, w czym problem?
Nie będą kurwiali. Nie, bo silnik mi kurwa nie wyrobią.
Ej, kurierka za nami!
<laughs>
O, pomiędzy nimi, pomiędzy nimi.
Dobra, walę wam manewr. Dawaj manewr pit, kurwa.
Ole tu ruch!
Drzwi mi odjebał.
Dawaj. A.
Jebać cię.
Ale wleciał.
I kto baci? No kurwa.
<laughs>
Kurwa.
O kurwa, nie, nie, nie.
Omijamy, nie?
Oj, oj.
Ej, ja nie mam hajsu na bramki. Omijamy.
Kurwa.
Generalnie dalibyśmy radę ominąć, gdyby nie to, że zwalniacze zostały tutaj zrobione.
Ja idę ominąć.
Nie no.
Nie zrobisz tego.
Zakład.
Tyłem.
Ej, kto ma najszybsze auto?
Wojtek.
No ja.
No to chodź tu.
Nie, bo masz zwalniacze, rozumiesz to? Do 40 się zwalnia.
Mhm.
Widzisz?
Chodź za mną, ty przygłupie. A, wy już jesteście na drugiej stronie, farty pierdolone. Poczekajcie za mną, zaraz tam przyjdę.
Dobra.
Możesz po prostu tam 5 dych.
Nie mam hajsu.
Ale...
Nie będę tracił.
No dobra.
Okej.
Ja jestem kurwa biedny i wesoły.
Gonimy go?
Kogo?
Księciunia?
Nie,
No dobra.
W ogóle nie wiem kto... Ja nie wiem kto kupuje paliwo,
czekamy na tego.
Ale on tu już jest.
kurwa, ja tam spuszczam.
To nie on.
Nie, ja dopiero jadę.
A to nie on.
Widzisz?
No i widzisz, jestem i 5 dych w kieszeni, frajerzy.
O czym ty mówisz?
Co? Aha, a no dobra, on tam jest.
O kurwa, nie wleciałem. Ej, pomóżcie mi, bo się auto wykolebiło.
Wjeżdżamy do niego.
Czekaj, zmniejszę apa, żebyśmy mieli tą samą prędkość.
No.
Dobra.
Co? <laughs> Nagrywasz to? On czeka, aż wsiądę.
Patrz. No patrz, teoretycznie, jeżeli zrobimy tak, to mamy drogę wolną na lotnisko. Wsiadaj, mam pomysł. Zobacz, ile jest minut. A nie dużo. Wsiądź na G.
Aha.
No nie pisz tak. Uwagę zwracasz.
Pa. Cześć to? Jedziemy.
Russia. Myślisz, że ktoś tu jest na tyle inteligentny, żeby znał flagi?
<laughs> Co robimy?
Możliwe. Dobre pytanie. Jakiś szybki przejazd przez DMA?
Ta, no.
Russia DM.
Ty, jakiś chłop ma 6-9 w niku jedzie za wami.
No. <laughs> Co tu jest? Jakaś organizacja chyba.
To jest dom.
Nie wiem, to jest jakaś organizacja pewnie.
No właśnie.
Chodź. No chodź. Nie, no ty geju. No rusz się! Przyszedł gościu!
Nie! Daj mi siąść! Nie no, mnie kurwa goni! On napisał, że jest z policji. Pierdalaj stąd.
Patrz, tym tutaj, no właśnie. No właśnie.
No właśnie.
Ale lot.
Ale żółw.
Sobie, nie?
A ja raz takiego flika zarąbałem. Chłopie, graliśmy na trenie, no nie?
Nie, woda, woda! No nie.
Graliśmy na trenie, no nie? Jakby patrzyłem przez... Bo ona nie ogarnia jeszcze tak dobrze, przecież ona ma 4 latka.
A wiele.
Ona ma 4 latka. <laughs> Kurde!
No.
Wojtek!
Ale rozjebany ten Glover.
No.
Muszę ustawić moc. Nie jechałem 2 dni.
No, <laughs> no brawo.
Nie wiedziałem, że to jest woda.
<laughs>